I teraz co zrobić takiego, że no, żeby go w ten projekt zaangażować, żeby on z siebie po prostu dał. No i podczas któregoś tam spotkania, bo zacząłem go odwiedzać, że tak powiem, regularnie. Chciałem z nim po prostu regularnie te pięć, dziesięć, piętnaście minut codziennie porozmawiać, no i patrzeć na jego nastroje i co, co on na to, jak, czy się zmienia jego perspektywa. No i w pewnym momencie jakoś poszła ta dyskusja w takim kierunku, że ja się dowiedziałem, że on ma wnuki. No, wnuki. No i jak wnuki, no to... No i też była dyskusja o autorytecie, no to mówię do niego tak, no ale wie pan, no to jak pan ma te wnuki, no to jak przyjdzie taki wnuk do pana, no i pan nagle powie jemu o jakimś takim nowoczesnym systemie zarządzania albo jakimś takim fajnym narzędziu, no to czy zyska pan taki autorytet u tego wnuka, że ten wnuk pomyśli sobie, wow, ale mój dziadek jest mądry, przecież on o tym wie, a mnie teraz tego uczą albo będą dopiero uczyli, albo przyjdzie za trzy lata i powie, dziadek, to co ty mi mówiłeś dwa lata temu, to mnie teraz właśnie uczą. No i słuchajcie, no zapaliła mu się, że tak powiem, taka lampka wokół. No oczywiście rozmowę skończyliśmy, no bo trzeba było wracać do pracy. Po weekendzie przechodzę halą produkcyjną, no i oczywiście prosi mnie, żebyśmy zamienili kilka słów. Ja mówię, dobrze, okej. I on do mnie mówi rzecz następującą. Ja sobie poczytałem o tym wszystkim. To nie jest faktycznie głupie. To jest bardzo fajne. No trochę szkoda, że gdzieś tam wcześniej, jak byłem młodszy, nikt nas tego nie uczył, nikt nam tego nie wdrażał. Ja jak najbardziej chcę w tym uczestniczyć. No i zadałem pytanie, no dobrze, ale, ale dlaczego? Co takiego się stało, że, że jest ta zmiana decyzji? No on powiedział, że najbardziej go przekonało to, że jak przyjdzie ten wnuk, to on będzie takim autorytetem, że to nie będzie tylko taka rozmowa dziadka i wnuka o niczym, tylko że on będzie mógł czymś zaimponować swojemu wnukowi. No i to była ta właśnie korzyść. To była ta korzyść, którą udało się akurat w tym przypadku, w tej, w tej sytuacji znaleźć. No i zachęcam Ciebie do szukania właśnie jeszcze tego inspirowania. No to ważne rzeczy tutaj to są oczywiście słuchanie, docenianie, no i takie zapraszanie. No, zapraszam Ciebie do zmiany, zapraszam Ciebie do projektu, zapraszam Ciebie do tej podróży. To wszystko powoduje, że pracownik, że dany zespół nabiera większą ochotę do, do działania. I to już koniec tej dzisiejszej podróży. Zwiedziłeś cztery, cztery obszary. Działaj, wspieraj, wymagaj, inspiruj. Ważne jest to, że kiedy patrzysz na te aktywności, to żebyś nie szedł na skróty, żebyś czasem nie zaczynał od pola numer trzy, czyli wymagaj, żebyś nie inspirował, kiedy jeszcze nic nie pokazałeś. Kolejność nie jest przypadkowa. Zaczynasz od działania, później wspierasz, wymagasz i inspirujesz. No jeśli coś szczególnie Ciebie zainteresowało, co chciałbyś, abym omówił szerzej, to proszę, daj mi znać, ja postaram się dla Ciebie ten materiał przygotować. No i jednocześnie te rzeczy, które się gdzieś tam zasiały, no to życzę, żeby kiełkowały, a to czy będziesz zbierał te plony i jakie, no to już wszystko zależy od Ciebie. Dzięki wielkie, dobrego dnia Tobie życzę i do usłyszenia.